Dzień dobry Państwu, nazywam się Mariusz Marszałkowski, jestem prowadzącym programu Na Marszałkowskiej. Dzisiaj moim i Państwa gościem będzie pan Michał Rogalski, redaktor i analityk portalu onet.pl. Dzień dobry, witam Michał.
Dzień dobry.
Zaprosiłem Ciebie dzisiaj do studio, ponieważ porozmawiamy o analizie, o zbieraniu danych, o wykorzystaniu tych danych. Dzisiaj dane to jest często klucz do sukcesu w wielu branżach i w przemyśle, w biznesie, w gospodarce, ale też w innych branżach niezwiązanych z tymi, które wspomniałem wcześniej. Powiedz proszę, do czego dzisiaj dane w ogóle nam się przydają? Jak możemy te dane wykorzystać? W czym nam pomagają? Jak to z perspektywy ciebie jako praktyka, który zbiera i obrabia i wykorzystuje te dane, jak to wygląda?
Ja traktuję dane jako taka bardzo obiektywna forma do postrzegania rzeczywistości. I tego też mnie nauczyła pandemia, że właśnie na podstawie danych, gdzie, ile jest jakich zakażeń, mogliśmy jakieś konkretne decyzje podejmować. I to dotyczy wszystkich dziedzin życia.
Mhm.
Tak, ja też osobiście, prywatnie dużo różnych danych dotyczących swojego życia, czy to budżetowych, czy jakichś innych finansowych, czy dotyczących samochodu zbieram.
To wszystko w Excelu wpisujesz?
Nie tylko, do niektórych rzeczy są aplikacje, które robią to za mnie, co bardzo lubię, ale ja osobiście uwielbiam dane, uwielbiam na nie patrzeć.
Mhm.
Uważam, że dają nam pewnego rodzaju wiarygodny obraz, chociaż z doświadczenia pracy w mediach też jest taka możliwość, że niby obiektywne dane, obiektywne z wiarygodnego źródła można też przedstawić pod jakąś tezę, albo nawet mając obiektywne dane też można nimi manipulować w pewien sposób.
Mhm. Mhm.
Więc z natury dane powinny być obiektywne, ale tu nie są idealne, a to też od nas zależy, jak będziemy je przedstawiać.
No ale właśnie, no bo wspomniałeś o tym, że danych jest dużo, dane możemy w różny sposób wykorzystać. Natomiast no, tu też pojawia się takie pytanie, jak w tym natłoku różnych danych, które do nas napływają, wyłapać te, które są najbardziej istotne. No bo jeżeli zobaczymy sobie na potok tych danych, to często jest tak, że one jako, nie wiem, arkusz w Excelu, jako same dane nic nam nie mówią. No, kluczowa jest tutaj też ta rola analityka, który zbierając te dane jakoś się uschematyzuje, jakoś się uprości, tak żeby były no, dla takiego przeciętnego odbiorcy w ogóle możliwe do przetrawienia. No więc właśnie, jak to robić, żeby dane były proste w odbiorze, ale jednocześnie, żeby nie zatracały swojego sensu takiego poznawczego.
No właśnie, dane najpierw trzeba znaleźć, później oczyścić, posegregować, a na koniec, jeżeli ma być to przystępne w odbiorze, trzeba jakoś zaprezentować. Więc zdecydowanie jest to czasami trudne zadanie. Czasami tych danych chcemy pokazać wszystko, wszystko jest dla nas istotne, ale żeby dla tego prostego czytelnika było to, co chcemy przekazać, zrozumiałe, trzeba to upraszczać, trzeba umieć wybrać to, co jest najważniejsze, jednocześnie uważając, żeby na przykład czegoś, co jest istotne, nie pominąć.
Mhm.
Więc zdecydowanie trzeba na to zwracać uwagę, ale w naszych warunkach przede wszystkim ważna jest sama dostępność. I to, z czym się na co dzień mierzę, to, że jestem pewien, że dane jakieś są zbierane, że chciałem coś przeanalizować, mam jakiś temat, widzę, że coś jest nie tak na pierwszy rzut oka, ale chcę mieć podparcie obiektywne, obiektywny dowód, który potwierdzi tą moją tezę, ale finalnie ten pomysł się zderza z skrzynką mailową jakiegoś publicznego podmiotu i utyka na miesiąc, dwa, do momentu, w którym temat przestaje być aktualny, interesujący albo już dawno został rozwikłany.
Mhm. Mhm.
Więc to jest też pewna trudność, że jeżeli chcemy analizować dane publiczne, to musimy się mierzyć z czymś, co się nazywa dostęp do informacji publicznej.
Mhm.
Tak? A jest to proces często mozolny, często przeciągany, często czasami nawet przerzucany pomiędzy różnymi instytucjami.
Mhm.
I to o tyle właśnie w kontekście pracy dziennikarza danowego, tak? Jako dziennikarz trzeba jakby różne rzeczy się dzieją teraz, tak? Teraz chcemy analizować, teraz chcemy coś przedstawić na danych, nie możemy na nie czekać 2 miesiące, tak?
Mhm. Mhm.
Kiedy one już przestają być aktualne, czasami może to być komfortowe, tak? Bo praca dziennikarza czasami też polega na krytyce
Mhm.
pewnych działań, więc w pewnym zakresie dla instytucji publicznej może to też być pewne warunki korzystne, że jednak ten proces on jest bardzo długi i mozolny, ale uważam, że on jest jednak z brakiem korzyści dla finalnie obywateli i odbiorców tych treści, tych danych.
Mhm. No właśnie, bo ty o Michale Rogalskim usłyszeliśmy tak w całej Polsce w zasadzie w czasie pandemii COVID-u. Ty zajmowałeś się wtedy analizowaniem przypadków, różnych przypadków zakażeń, ozdrowieńców, zgonów, które były podawane przez stronę rządową i porównywały się również z danymi poszczególnych powiatowych sanepidów, między innymi, czyli tych danych z terenu.
Powiedz, bo to może być ciekawe dla widzów, jak od kuchni wyglądała taka praca? Siedziałeś na stronie każdego sanepidu po kolei, czy to było w jakiejś innej formie? Jak to wyglądało? Czy zbudowałeś jakiś algorytm, który sam to weryfikował? Jak to w praktyce wyglądało?
Ta praca była bardzo trudna do automatyzacji i wymagała bardzo dużo mozolnej, ręcznej pracy, a z tego względu, że jej wizja polegała na zebraniu wszystkich dostępnych danych, tak jak powiedziałeś, z bardzo wielu źródeł do jednego miejsca. Bo to pozwoliło na jak najszerszy obraz tego, co się działo, ale każdy podmiot udostępniał te dane w innej formie, tak?
Mhm.
A nawet jak mieliśmy taką ogromną radość, że dostaliśmy te dane w formie tabelarycznej, no to każdy z plików miał inaczej zapisane daty, inaczej był ułożony, niektóry w ogóle był po prostu porozrzucany, więc finalnie wymagało to po prostu codziennej, ręcznej roboty, nie tylko mojej, ale też wielu, wielu wolontariuszy, bo w ten cały projekt dużo, dużo ludzi się zaangażowało, zainteresowanych i z taką trochę zajawką do danych jak ja.
Mhm.
No i bez tych wszystkich ludzi, bez tej mozolnej pracy, codziennego spisywania, czasami, nie wiem, z grafik wstawionych na Facebooku przez Sanepid, bo w żadnej innej formie one nie były udostępniane. Więc w pierwszej kolejności było wyzwanie, żeby dane dostać, a jak już dostaliśmy, to mieliśmy to w takiej formie, że no, automatyzacja była no, niemal niemożliwa.
Mhm. Mhm.
Z czasem to się trochę zmieniało, bo pojawiły się te dashboardy, dane było można łatwiej pobierać, ale jednocześnie im większa automatyzacja się pojawiała, tym tych danych było trochę mniej, szczególnie pod koniec 2021 roku ten dostęp do danych on został coraz bardziej ograniczany, również przez dostęp do informacji publicznej i finalnie została tylko automatyzacja, więc z tej takiej trochę chałupniczej, ręcznej roboty, bardzo mozolnej, finalnie przekształciło się to w algorytm, który zbierał te dane automatycznie, ale rzeczywiście bez ludzi to było po prostu niemożliwe.
Mhm. Mhm. A powiedz, analizując te dane, które wy wtedy zbieraliście, to był 2020-2021 rok, co wam wychodziło z tych danych? Czy mieliście jakieś wnioski po zebraniu tych informacji na przestrzeni tego całego czasu? I jakie mieliście wnioski dotyczące pandemii w Polsce?
To, co na pewno obserwowaliśmy, to że nie do końca mieliśmy do czego porównywać to wszystko, szczególnie na początku. Tak, widzieliśmy jakąś liczbę zakażeń, jakąś liczbę zgonów, ale w ogóle nie mieliśmy jakiegokolwiek porównania percepcji Jak to się ma, czy to jest rzeczywiście niebezpieczne? No, szczególnie w marcu 20 roku, no wszyscy byliśmy spanikowani, zamknięci w domach i nie wiadomo, o co było chodzi.
Mhm.
Hasło pandemia było bardzo strasznym hasłem. Później się okazało, że to, co mieliśmy wtedy, no to był jakiś, jakby to prawie nie było jeszcze pandemii w porównaniu do tego, co mieliśmy później jesienią, czy jeszcze w następnym roku.
Mhm.
Tak? To dopiero była epidemia i dopiero wtedy z czasem zyskaliśmy porównanie. Tak? Wtedy obserwowaliśmy, mieliśmy porównanie, co jest w liczbach, co jest w szpitalach. Tak?
Mhm.
Mogliśmy to sobie, było tutaj pewne odniesienie. Później dostawaliśmy jeszcze potwierdzenie tych naszych różnych prognoz i wyliczeń w tych smutnych danych, na przykład z rejestru stanu cywilnego. Tak, wtedy zaczęło się to wszystko spinać, ale na początku no to było trochę takie przedzieranie się przez mgłę. Widzieliśmy, codziennie rosło, codziennie był nowy rekord, ale finalnie to były wartości, które po roku były notowane dziennie w jakimś jednym powiecie. Tak? A my wtedy patrzyliśmy na nie, jakby, że to jest na cały kraj i to jest ogromna liczba.
Mhm. Mhm.
I ona z czasem zmieniała się właśnie ta nasza percepcja na to wszystko i nadal się zmienia. Teoretycznie to, co też było ważne do zrozumienia, to, że nie badamy każdego chorego na przykład, tak? W danych naszych tabelkach nie było widać każdej osoby, która się zarazi.
Mhm.
Widzieliśmy tylko mały wycinek z tego ogromnego zbioru osób, które udało się przedostać przez to sito testowania.
Mhm.
Teraz to sito ma bardzo duże oczy, mimo tego, że choruje bardzo dużo osób, to już nie zobaczymy tych fal i też nie zobaczymy tych wszystkich nagłówków, mimo tego, że szkodliwość choroby i intensywność jest bardzo podobna, jak było to w poprzednich falach.
Mhm.
Ale po prostu się już do tego jakoś przyzwyczailiśmy, albo po prostu chcemy się przyzwyczaić, chcemy mimowolnie, może trochę życzeniowo wrócić do normalności. No ale choroba nas nie słucha. Ona nadal jest, ona nadal hula, tylko jej teraz nie wykrywamy i może w tym kontekście dane zderzają się po prostu z rzeczywistością.
Czyli tutaj znowu mamy ten taki element, który pokazuje, że jeżeli chcemy, żeby czegoś było mniej, to po prostu dostosowujemy pewne wartości w danych, tak?
Tak, znaczy,
Odnośnie, czyli na przykład tutaj mamy mniejszą liczbę badanych, na przykład mniejszą próbę.
tak, trzeba brać w danych poprawkę po prostu na rzeczywistość. Nie możemy, trzeba po prostu, jak patrzy się na dane, wyjrzeć za okno i zobaczyć, co się dzieje. Bo gdybym nie patrzył za okno, to bym sobie pomyślał, że rzeczywiście już wirusa nie ma. Że pandemia się rzeczywiście skończyła.
Mhm.
Tak? I mówię, trzeba brać poprawkę na to, co się dzieje na świecie po prostu.
Ale na przykład teraz też muszę zapytać o to, bo generalnie mieliśmy 2020 rok, 2021, który miał rzeczywiście to sito dosyć gęste, jeżeli chodzi o wyłapywanie osób zarażonych, aczkolwiek nie było to tak, że wszystkich wyłapał. Natomiast tą daną, która dużo pokazywała i była poniekąd niezależna od wyników testów, czy w ogóle przeprowadzonych testów, były na przykład nadmiarowe zgony.
Tak.
I teraz pytanie, bo myślę, że to będzie dosyć ciekawe zagadnienie. Nie wiem, czy mamy dane za cały już 2022 rok, ale jak na przykład ubiegły rok, który był no, względnie, przynajmniej jeżeli chodzi o kwestie medialne, no, nie covidowy. Mieliśmy wojnę na Ukrainie już w zasadzie od lutego, która trochę zmonopolizowała temat medialny. Natomiast czy mamy już dane dotyczące na przykład nadmiarowych zgonów, czy w ogóle zgonów w 2022 roku i co one mogą nam powiedzieć właśnie o pandemii COVID?
Pewnie najbardziej komfortowo bym chciał mieć teraz przed sobą tabelkę, żeby podać konkretną liczbę, bo one spływają, one są jeszcze korygowane, jak to ma właśnie często miejsce w danych publicznych, ale to są dziesiątki tysięcy nadmiarowych zgonów i widać, że pandemia wyrządziła ogromne szkody.
Mhm.
Tak, ale są to z jednej strony, tak, mamy konkretny, obiektywny wskaźnik, ile osób zmarło, możemy porównać to z latami niepandemicznymi, tak, i wyliczyć tą liczbę nadmiarowych zgonów, tak, ale ta liczba nadmiarowych zgonów nawet teraz, tak, ja w tym tygodniu analizowałem i się okazuje, że teraz ta epidemia ogólnie chorób zakaźnych, która ma miejsce, również wywołuje dosyć spory wzrost liczby zgonów, tak, i może w skali populacji 1000 więcej tygodniowo może nie robić wrażenia, ale to jest naprawdę dużo, jeżeli w danym tygodniu mamy 20% więcej osób zmarło ze wszystkich przyczyn.
Mhm. Mhm.
Ale taką szkodą pandemii, której nie jesteśmy w stanie wykryć, no to nie wszyscy chorzy jakby doszli do tej ostatecznego zakończenia, tego najgorszego zakończenia choroby, a jest masa powikłań.
Mhm.
Tak? Przecież cały czas się słyszy o osobach, które straciły węch, które się szybciej męczą, mają problemy z sercem, mają problemy z układem immunologicznym.
Mhm.
Tak? Mówi się, że teraz właśnie ta epidemia chorób zakaźnych, z którą się teraz mierzymy, ma też związek z tym, z pewnego rodzaju powikłaniami, które ma społeczeństwo.
Mhm.
Nie tyle, że chorujemy teraz więcej, bo siedzieliśmy zamknięci w domach i się nie uodparnialiśmy, ale właśnie, że zachorowanie na COVID w pewien sposób upośledza nasz układ immunologiczny.
Mhm.
I są takie rzeczy, które trudno zmierzyć, bardzo chcielibyśmy je zmierzyć, pokazać dokładnie, jaka była wyrządzona szkoda, ale tak naprawdę możemy tylko ją pokazać na tych danych, tych ostatecznych.
Mhm.
Tak, ale te szkody wyrządzone są naprawdę, naprawdę ogromne i nie zdajemy sobie ich sprawy, bo to może być tak, że ktoś minutę wolniej będzie biegł na autobus, tak, ale to już jest jakaś szkoda, tak? Jak przemnożymy tą szkodę przez ilość obywateli, To jest gigantyczna szkoda, jaką ta pandemia nam wyrządziła.
No tak, no właśnie, bo to znowu ta myśl analityka się uruchamia, czyli ta minuta stracona gdzieś tam, to też jest przełożenie na produktywność, na czas, który dana osoba traci, że tak powiem, w całym wymiarze gospodarczym.
Tak. Tak.
Zresztą nie tylko ta osoba, tylko traci całe państwo. Natomiast tu chciałem jeszcze ciebie zapytać, może nie do końca z COVID-em związane, bo to myślę, że cały rynek czy świat analityczny to jest jakby ciekawe. Co jest jakby, tu już wspomniałeś wcześniej o pewnych problemach czy wyzwaniach dla analityków, czyli dostęp do informacji publicznej. Co jest jeszcze problemem z perspektywy twojej? Czy z twojej perspektywy jako praktyka, który gdzieś już spotyka się z tymi danymi i widzi te dane, czy to jest kwestia dostępności, czy co poza dostępnością jest problemem?
Wydaje mi się, że dostępność jest na pewno największym, ale już jakby w użyciu tych danych pandemia na pewno zwiększyła popularność użycia danych. I to dobrze, ja jestem z tego bardzo zadowolony, że społeczeństwo zaczyna opierać się na faktach. Ale to, czego się przekonałem, to że wnioski, jakie można wyciągać na danych, na pierwszy rzut oka obiektywnych, mogą być koszmarnie wykoślawione, a nawet można tworzyć zdania, które będą prawdziwe, a będą wykorzystywane w takim bardzo manipulatywnej formie.
Mhm.
Takim przykładem świetnym tego jest na przykład zdanie, że większość osób, które umierają na COVID, to osoby zaszczepione.
Mhm. No właśnie pojawiają się takie argumenty.
Mocne zdanie. Mocne zdanie i one może sugerować, że szczepionki nie działają, a wręcz powiedziałbym, działają na niekorzyść.
Mhm.
Tak? Ale to, co znów jest trudne bardzo w percepcji tego, na przykład jak działają szczepionki, to one jakby zmniejszają prawdopodobieństwo. Czyli jak ktoś mógłby mieć bardzo ciężki przebieg, szpital, respirator przy zachorowaniu na COVID-a, on dzięki szczepieniu na przykład tylko będzie miał bardzo silną gorączkę, tak?
Mhm.
Albo komuś ta szczepionka uratuje życie, ale i tak wyląduje w szpitalu, tak?
Mhm.
I finalnie, na przykład grupy, które finalnie mimo tego zmniejszenia prawdopodobieństwa i tak sobie nie radzą z chorobą, tak, to są zwykle osoby starsze i są to grupy, które są zaszczepione w bardzo dużym odsetku, w niektórych tych najstarszych grupach to jest 90-100% osób, tak? A nadal to są grupy, które i tak umierają w większości, więc jeżeli grupa starszych osób jest zaszczepiona w 100%, no to naturalnie w statystykach osoby, które zmarły, będą zaszczepione, tak?
Mhm.
I tu się okazuje, że to zmniejszanie prawdopodobieństwa w przypadku szczepionek no nie zawsze chroni w 100% I nie działa to tak, jakbyśmy chcieli, żeby działało, czyli że jak się zaszczepimy, to nie zachorujemy w ogóle, nie będziemy mieli żadnych objawów, zmniejszają prawdopodobieństwo.
Mhm.
I to zdanie, które powiedziałem na początku, jest prawdziwe, ale użyte w pewnym konkretnym kontekście może wprowadzać w bardzo, bardzo istotny błąd.
Mhm.
I dlatego uważam, że czasami po prostu mimo tego, że chcemy kondensować informacje i żyjemy w świecie szybkich strzałów informacyjnych, to czasami po prostu jest potrzebny szeroki obraz, żeby zrozumieć dane zagadnienie.
Mhm. Ostatnie pytanie, które chciałbym tobie zadać, dotyczy tego, no bo całe to zbieranie informacji, zbieranie danych, ich analizę, pewne przedstawienie w sposób taki, żeby był zjadliwy, no to pochłonęło masę czasu, zajęło wam masę czasu, też waszego prywatnego, twojego prywatnego. I chciałem się zapytać, czy przy tym efekcie, który osiągnęliście i pod względem medialnym, ale także z perspektywy tego dostępności, czy czytelności tych danych, jeżeli mielibyśmy tak to nazwać, czy nasze państwo, czy nasze instytucje były zainteresowane tymi efektami tych badań, tych analiz, czy ktoś się zwracał o to, żeby na przykład udostępnić, żeby w jakiś sposób skorzystać z nich, bo może one by się przydały, bo może się okazało, że na przykład nikt w Polsce na poziomie gdzieś rządowym czy centralnym nie agreguje takich danych i mogłyby one się przydać. Czy mieliście takie zainteresowanie ze strony rządu, ze strony instytucji?
Znaczy z tej strony najwyższego szczebla raczej odbieraliśmy takie raczej odwracanie wzroku od tego, co robiliśmy. Szczególnie, że to w jakiś tam sposób mogło podważać, tak, że robimy coś za państwo, tak, raczej właśnie to państwo nie chce się podpisywać pod tego typu projektami, które jakoś podważają sposób jego działania.
Mhm.
Ale to, jakie sygnały dostawaliśmy, że z tego niższego szczebla był ogromny entuzjazm, tak? Jeżeli chodzi chociażby o ten taki niższy poziom organizacyjny, jeśli chodzi o samorządy, czy różne duże firmy, tak? Ale to schodziło im niżej, tym tych jednostek było znacznie, znacznie więcej.
Mhm.
Chociaż też nie mogę powiedzieć, że to była zupełna ślepota, jakby na ten konkretnie projekt danych o zakażeniach i tak dalej, ale finalnie do jednego zauważenia, o którym zawsze wspominam, doszło. To było w kontekście, kiedy rozpoczynały się szczepienia na koronawirusa i wtedy przedstawiciele rządu zauważyli, że nasze zdobyte doświadczenie, kompetencje mogą pomóc w w stworzeniu jakiejś formy prezentacji danych.
Mhm.
I jakoś i część tych naszych różnych pomysłów czy wniosków zostało też uwzględniona później w stworzonej formie prezentacji danych.
Mhm.
Więc jakaś forma zauważenia była, ona później raczej była tylko wykorzystaniem naszego jakiegoś doświadczenia i dobrze, bo trochę na tym nam zależało i na tym też skorzystaliśmy, bo szczepienia też były monitorowane. Więc wydaje mi się, że mimo nieprzyznawania się, to bardzo dużo kogo korzystało z tego źródła, bo one w pewnym momencie po prostu było jedyne, największe i po prostu było najwygodniej wyciągać jakiekolwiek wnioski, mimo tego, że można było się nie przyznawać, że się w ogóle o czymś takim słyszało, to finalnie ono było otwierane wieczorem i można było sprawdzić, co się rzeczywiście dzieje.
No to jeszcze jedno bonusowe pytanie.
<laughs>
<laughs> Pandemia wyszła trochę z medialnego obiegu, więc zapytam się ciebie, nad czym teraz pracujesz? Nad czym teraz, co teraz poświęca twój czas, jeżeli chodzi o kwestie analityczne, danowe? Czym nas zaskoczysz w przyszłości niedalekiej?
Dane zdrowotne nadal się z nimi nie rozstałem, nadal je analizuję, ale wchodzą też i dane gospodarcze, i dane pogodowe, dane klimatyczne, czy dane dotyczące energetyki właśnie, więc raczej szukam takiej wszechstronności, nie udając, że się na wszystkim znam, ale szukam tego, co aktualnie budzi jakieś społeczne zainteresowanie, co można pokazać z perspektywy danowej, a nie tylko na chłopski rozum, tak? Jeżeli jest zagadnienie, jeżeli mamy duże emocje, budzi rynek paliw, tak?
Mhm.
To biorę, analizuję, szukam, przy okazji sam zaczynam rozumieć jakiś temat i te moje wnioski mogę na wykresie przedstawić. Więc to jest chyba ten mój najistotniejszy kierunek.
Michale, dziękuję serdecznie za to przedstawienie tematu analizy. Szanowni Państwo, to był program Na Marszałkowskiej. Moim i Państwa gościem był Michał Rogalski, analityk i redaktor portalu ONET. Jeżeli program się spodobał, poproszę o lajka. Mogą Państwo skomentować w dziale komentarze. Oczywiście opublikować dalej, podać znajomym. Zapraszam do kolejnego odcinka już niebawem. Ja nazywam się Mariusz Marszałkowski. Miałem przyjemność być gospodarzem tego programu. Do usłyszenia.